Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego cyklu. Dzisiaj gościmy przewodnika Grupy Błękitnej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Parę słów o sobie może poprosimy na początek.
Konrad Wysocki, jestem księdzem od roku. Drugi raz pielgrzymuję z Grupą Błękitną jako przewodnik. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Bardzo dobrze mi się pielgrzymuje z tą grupą, jest dobrze zorganizowana, rozśpiewana, radosna.
Mhm.
Kolejne pytanko.
<laughs> Co księdzu daje grupa jako przewodnikowi?
Bardzo dużo, wiele cennych uwag odnośnie pielgrzymowania. Dzisiaj miałem taką przypadłość, że akurat mi się trochę zaspało i dostałem kilka telefonów, więc nawet potrafią mnie tak zmobilizować, żeby się wybudzić, żebym nie zaspał na mszę, więc bardzo myślę dużo. No i też na szlaku wiele mogę się od nich nauczyć, już pielgrzymuję któryś tam raz wcześniej z grupą biało-czerwoną, ale myślę, że tutaj też się mogę cały czas jeszcze wiele uczyć odnośnie pielgrzymowania i w ogóle jakiegoś obycia pielgrzymkowego.
To na koniec poprosimy jeszcze może parę zdań do grupy.
Parę zdań do grupy. Dziękuję Wam bardzo za to, co dajecie mi każdego dnia i też przede wszystkim za te wszystkie uwagi, czasami może jakieś takie bolesne czy uszczypliwe, ale które na pewno wiele, wiele mi jakoś dają jako przewodnikowi, wiele mnie uczą i myślę, że to będzie też czymś dobrym dla grupy na kolejne lata, czy dla kolejnej grupy, jaką może kiedyś poprowadzę, więc myślę, że chciałbym Wam bardzo podziękować i bardzo Was kocham za to wszystko, co dla mnie robicie.
Rozpal ognia żar, jak ożywczy deszcz.
Uwaga, uwaga! Pozdrawiamy.
Duchu Święty przyjdź, dotknij naszych serc. Rozpal ognia żar, dziś przenikaj nas.
Witamy w Grupie Błękitnej. Dlaczego warto z nami iść? Jest tutaj przyjazna atmosfera, ludzie są kontaktowi, bardzo często rozmawiają, śpiewamy razem, gramy, cieszymy się razem. Mamy przewodnika, który jest w porządku. <laughs> Ludzie, którzy tutaj idą, są bardzo sympatyczni. Także jeśli jest taka możliwość i chcecie spędzić jakoś interesująco ten czas, zapraszamy do Grupy Błękitnej.
Błękitna, tak cudowna jest błękitna, tak cudowna jest błękitna, tak cudowna jest błękitna, jest coraz wyższa niż szczyt najwyższych gór, głębsza niż głębia najgłębszych, szersza niż świat dookoła nas, błękitna jest.
Grupy Błękitnej już od kilku lat.
Spoko!
Bardzo mi się w tej grupie podoba, jest bardzo zgrana, sympatyczna.
No, zawsze się bardzo lubimy, szanujemy na wszystkich postojach. No, ciekawie przemija nam pielgrzymka. No, cieszę się, że jestem właśnie w tej grupie, a nie innej.
Jestem z Grupy Błękitnej i czuję się wspaniale.
Cześć, mam na imię Kinga, z Grupą Błękitną z września idę już czwarty raz. I warto z nami iść, ponieważ jesteśmy grupą dowcipu, jesteśmy otwarci na nowe znajomości, na nowych ludzi i mamy świetnego księdza przewodnika. Dziękuję.
Że ja cię posłałem, będzie to, że wy po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze.
Serdecznie zapraszam do Grupy Błękitnej.